Siemanko, z tej strony minecrafteu.pl i witam was w kolejnym odcinku Kanciastego Tygodnika. To, co widzieliście na początku filmu, to jest nowe intro, a to, co po intro, to krótka relacja, taki szybki timelapse z budowy tutaj takiego pomieszczenia, które będzie mi służyć jako takie górne wyjście. W zasadzie tylko drążenie tego, bo jeszcze nie jest zbudowane do końca, ale są tylko schody postawione i są tylko ściany tutaj wykopane. Trzeba będzie tu jakieś okno zrobić po lewej, zaraz, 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 tutaj. Jakieś okienko się zrobi z widokiem na świat. A tutaj zaraz zabieramy się za budowę tego. Tak więc kilo w dłoń i ciśniemy. Ostatnio odcinków nie było, a to co to było spowodowane? Nie było odcinków, fail. Nie było odcinków, bo było spowodowane to świętami. I z okazji świąt chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, pogodnych, pomimo to, że już minęła Wigilia, ale niestety nie miałem czasu nagrać jakiegoś vloga czy krótkiego filmiku z Minecrafta, tak więc dopiero teraz wam życzę wesołych świąt i miłego spędzenia ich z rodziną, fajnych prezentów, które już pewnie otrzymaliście. No dobra. Tutaj by się przydała jakaś ściana pomiędzy. Tutaj będą szyby dwie. No i dobra. Złazimy na dół. To by się przydało zalepić to coś w ogóle. Nie mam czym. O, mam deski. Pyk, pyk, dobra. <clears throat> O, szkielet.
Kobla to mam teraz masę niestety przez kopanie tego korytarza. Ale. O, mam drewno, fajnie. Ja zauważyłem go nawet. Znowu mi coś tu wieje. Trzeba naprawdę tam dogłębnie poszukać, czy to chodzi o ten kanion, czy jest rzeczywiście jakiś system jaskiń tutaj. No okej, tutaj po środku będą dwie deski. Będą zaraz szyby. Ale po co się męczyć, jak mamy łopatę? O. <clears throat> No dobra, okej. Tutaj już coś powoli powstaje. Tutaj może jakieś światełko bym załatwił, bo nie wiem, czy na nagraniu wszystko widać. Niestety nieraz są takie numery, że coś nagram, a słabo widać. Niestety. No okej, tutaj można już ścianę wstawiać. Niestety znowu odcinek budowniczy, ale jakoś tak nie mam pomysłu, co robić na tym świecie, tak więc jeżeli macie pomysły, to wiecie, możecie śmiało do mnie pisać. Na pewno wam odpiszę albo w komentarzach, albo w prywatnej wiadomości, to już piszcie jak chcecie. Ale na pewno wam odpiszę. A zwłaszcza jeżeli pomysł będzie jakiś interesujący i miałbym go wykorzystać. <clears throat> Dobra, w miarę jest równo na szczęście. Już myślałem, że tutaj były trzy kratki, no ale dobra. Coś mi się pochrzaniło. Tutaj mogę tego kobla wykopać, on mi tylko służył jako podstawka pod schody. Już najgorsze jest to, że jeszcze wyższe piętra trzeba zrobić, a mi drewno się kończy. Dobra, 11 desek trzeba jakoś spożytkować. Niestety tylko tyle. No dobra. Idziemy więcej po... Dobra, może nie tędy. Testujemy może nowe wyjście, jeżeli jest jakieś bezpieczne zejście gdzieś może. <clears throat> To już wątpię. Tutaj jakoś ogarnę ładnie naokoło. O, tu jest jakieś drzewo. Tutaj ładnie wytnę to i będzie coś w rodzaju jakiegoś pomieszczenia takiego oszklonego z drzwiami, że będę na przykład mógł w nocy tutaj wychodzić i sobie obserwować. O, właśnie się chyba ściemnia. Takie obserwacje będę tutaj sobie prowadzić. Albo zabawy z mobami. <laughs> Nie wiem, czy dzisiaj całe to skończę, ale jeżeli nie, to dokończę sobie to samemu, bez nagrywania. Ewentualnie wam pokażę tak jak dzisiaj relacje, chociaż nie wiem, czy one się będą sprawdzać. Tak więc zobaczymy. No troszeczkę drzewa muszę nazbierać, niestety mi się skończyła siekiera, ale tego drzewa jak najwięcej, zwłaszcza że jest teraz noc, to albo sobie kimniemy, albo będziemy budować w nocy. No szybciej. Okej, to drzewo co tam wisi w powietrzu zostawię na razie. Nie ma czasu, jest noc teraz. Okej, to już możemy całe przerobić na deski. No dobra, półtora staka. <clears throat> Powinno wystarczyć na jakieś kilka ścianek. Oj, nie tak miało być. No okej. Podłogę zaraz zrobimy sobie tutaj z kobla, według tradycji. Cały dom tak jest, no to reszta niech też tak będzie. Mogłem w sumie koblowe schody robić, ale już trudno. Aha, fajnie. Nie spodziewałem się tego. Niestety tam trzeba będzie sufit wtedy na kobla zmienić tutaj. Bo będzie brzydko wyglądać, jak będzie tylko kawałek z kobla. <clears throat> Mogłem to pomieszczenie troszeczkę dalej zrobić. No ale już trudno. Aj, super. A mam jeszcze kilo, no to fajne. Nie muszę szukać. O. Enderman. Nawet dwa. Już myślałem, że gdzieś tutaj w mojej okolicy i chciałem się już przestraszyć, ale nie tym razem. Tym razem mu się nie udało. A, jeszcze tutaj zostawiłem, zapomniałem. A i znowu dziury, znowu dziury. Trudno będzie koblem. Nie chce mi się dirta szukać. <clears throat> Chyba tam dziurę zostawiłem pod schodem. Dlaczego ja to zamurowałem? No trudno. Mniej kobla się zużyje przynajmniej. Pod schodem będzie dziura. Okej, ciśniemy dalej z tym pomieszczeniem. To mamy już ładnie, tylko się szkło przydało. Nie mam szkła. No dobra. Potem się poszuka teraz. Tutaj jakaś dziura się zrobiła. No tutaj sobie ładnie deski zrobimy. Nawet ich tak dużo nie zużyłem jeszcze.
To zaraz czymś zamknę, żeby mi tu nic nie właziło. I pójdziemy spać. No właśnie, już się pan zombie odzywa. Dobra. Zalepię na chwilę i idziemy spać. <clears throat> Nie wiem, czy by coś przez to weszło, ale wolę się jednak ubezpieczyć. Okej. No, fu, endermany. Nie wiem dlaczego, ale nie lubię tych mobów jakoś, nie przypadły mi do gustu. No dobra, jeszcze tutaj kawałek ścian mogę zrobić i będziemy kończyć pomalutku, bo się czas kończy. Niestety, jest troszeczkę ograniczony, ale im krótsze odcinki robię, tym szybciej mogę je wrzucać. Wiecie zresztą, jak to jest z moim słabym łączem. Zwłaszcza, że teraz jeszcze mało czasu mam, bo przygotowuję serwer ze znajomymi, do którego podam wam dane niedługo. On będzie dla wszystkich graczy premium i no premium. Jest to pierwszy taki serwer w Polsce, jest to serwer przygodowy, który jest no taką jakby mieszanką serwera roleplay z survivalem. Wymyśliliśmy coś takiego i fajnie się to sprawdza. Jednak na razie jest serwer na whitelistę tylko ustawiony na kilka osób, które mają dostęp do tego serwera i tak to sobie jest na razie, a jak już skończymy, wszystkie pluginy będą już działać itd. Itp., to wtedy dostaniecie IP. Link do forum też podam, bo na forum będzie się prosić o te wszystkie działki i tak dalej, bo w grze po prostu mamy dość już słuchania tego, mieliśmy serwer wcześniej, to jedyne co padało od razu przy wejściu jakiegoś admina na serwer, znaczy operatora, to od razu tylko dasz kuba, dasz kuba i po prostu. No szkoda gadać i wymyśliliśmy taką zasadę, że po kuboidy się trzeba zgłaszać na forum, a my jak będziemy mieli wolny czas, to będziemy te kuboidy stawiać i żeby nie było takiego syfu, że proszą cały czas o coś, to od tego jest forum specjalnie i mam nadzieję, że to będzie jakoś się sprawdzać, a jak ktoś będzie prosić o kuba w grze, to po prostu admin nie będzie odpisywać, ewentualnie będzie odpisywać, który punkt na spawnie to jest to, co mam wykonać, by otrzymać kuboida. Dobra, ja się rozgadałem, to już minęło ponad 10 minut, tak więc myślę, że możemy kończyć. Troszeczkę tak krótko, budowniczo i informacyjnie dzisiaj, ale naprawdę nie mam czasu, bo teraz ten serwer konfiguruję i są święta, więc wiecie jak to jest. No to dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie i już wkrótce zapraszam na mój serwer. Będzie oczywiście IP, wszystko podam, tak więc łapki w górę i cześć.